Zwróćmy teraz swoją uwagę na zadanie dziewiąte. Przeczytajmy sobie informację. Na rysunkach przedstawiono kształt i sposób układania płytek oraz niektóre wymiary w centymetrach. Czyli mamy jedną płytkę szerokości sześciu oraz dwie płytki pasujące do siebie szerokości dziesięć. Nie ma tutaj żadnego błędu, gdyż zwróćmy uwagę, że ta część wchodzi bezpośrednio w drugą płytkę z tej strony, więc one pasują do siebie i wcale nie musi to być dwanaście. E, zapiszemy sobie ten wymiar jako x odtąd dotąd, a wymiar tego cypelka to jest y. I spróbujmy sobie ustawić takie dwa równania. X plus, oj, ale mi ten x wychodzi, x plus y równa się sześć i tutaj mamy, zwróćmy uwagę, jeden x, drugi x i y, tak? Tego y nie, nie liczymy, gdyż on jakby się schował w x, więc w ogóle nie będziemy go, go brać pod uwagę. Zatem dwa x plus y równa się dziesięć. Teraz mamy taki układ równań. Eee, skorzystajmy z metody przeciwnych współczynników i najzwyklej w świecie odejmiemy górne równanie od dolnego, czyli powstanie nam x równa się y i się yy, wyzerują. dziesięć minus sześć to jest cztery. Zatem x jest równy cztery, y równy jest yy, yy, dwa. Aha, to od razu to obliczmy. Y równa się dwa. Mm, tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć płytek yy, i jeden y, tak jakby, czyli pięć xów i jeden y. No to podstawmy sobie. pięć x plus y równa się x były równe cztery, czyli pięć razy cztery plus dwa równa się pięć razy cztery to dwadzieścia, dwa to dwa oczywiście, no i dwadzieścia dwa to jest suma. Zaznaczamy i przechodzimy do następnego zadania.